Rozumiem. No tak, jestem alkoholikiem, na imię Sebastian i to nie, nie jest moja pierwsza spikerka. Zapewne też nie ostatnia, mam nadzieję. Ale będzie inna niż te wszystkie do tej pory, bo mamy miesiąc dziewiąty. Krok dziewiąty brzmi zadośćuczyniliśmy. I ja dzisiaj chciałbym zrobić swoją dziewiątkę ze wspólnotą na podstawie tego meetingu. Dlaczego? Dlatego, że jakby początkiem, zanim, zanim się zgodziłem, jakby cały ten, ale się zaczyna się stresować już, nie? Się zaczyna. Chodzi o to, że mieliśmy temat służbowy na meetingu i po meetingu zostałem zapytany, więc pomyślałem, że to jest dobry moment, nie? Żeby zacząć. No cóż, najtrudniej jest zacząć, a ja mam to za sobą na szczęście. Dobra. Do wspólnoty trafiłem dziesięć lat temu. jedenaście około. Nie, nie będę wymyślał, ale jakiś taki... Pamiętam, że było, były dwa kapelusze i zbieranie na czterdziestolecie, więc jakby fakty się zgadzają, że to jest około dziesięć lat. Mm, nie piłem wtedy przez dwa lata. E, jakoś to szło. Meetingi były, sponsor był, program był, wszystko było. Wszystko było super, nie? Teraz jestem trzeźwiejący od półtora roku. Sponsor jest, meetingi są. E, wszystko jest średnio. Powiem wam, dlaczego tak jest. Dlatego, że y, kiedyś byłem bardzo nieuczciwy wobec innych i wobec siebie, y, a teraz staję w face to face z prawdą, nie? I czasami się nie zgadzam na rzeczy, które mnie otaczają, bo gdybym mógł być oszustem, to byłoby łatwiej. Y, gdybym mógł znów y, udawać, też byłoby łatwiej i, i tak, tak mi się wydaje, nie? Ale nie o to tu chodzi. Chodzi o moją trzeźwość i ja już nie chcę wracać do bagna, w którym byłem. I dlatego jestem też tutaj, nie? Ja sobie małą ściągę przygotowałem. Na początku mm, to nie było tak, że ja bardzo chciałem przyjść do A A, bo ja miałem problem te jedenaście tam dziesięć lat temu. To było dlatego, że ludziom to przeszkadzało. Przeszkadzało to moim pracodawcy, przeszkadzało to mojej rodzinie, przeszkadzało to moim znajomym. Wszystkim to przeszkadzało. Mm. Ja trafiłem do wspólnoty dlatego, że chciałem się dostać na terapię, a żeby się dostać na terapię, trzeba było mieć, odbyć kilka meetingów. Nie pamiętam ile, strzelam, że piętnaście, nie? Ja swoich pierwszy, pierwszych przed terapią odbiłem meetingów chyba z pięć. Cała reszta to były podpisy z wymyślonymi przeze mnie imionami, z wymyślonymi albo zdublowanymi nazwami grup. E, Bo ja chciałem iść na terapię, a nie siedzieć z alkusami, którzy siedzą w kościele, mówią co słowo, co drugie słowo, Panie Boże to, Panie Boże tamto, trzymają się rączki, piją kawkę i patrzą na świeczkę wielbłąda. Ja chciałem iść na terapię. I nie chciałem iść na terapię po to, żeby przestać pić, tylko żeby odpocząć od tego gadania ciotki, która mi gada, ale ty znowu jesteś pijany, ty przebijasz pieniądze i tak dalej. Ja chciałem odpocząć od pracy, bo ja bardzo dużo pracowałem, bo przecież miałem y, kilka nieobecności, trzeba było te nadgodziny nadrabiać. Ja chciałem po prostu urlopu od tego całego życia, nie? Y, przyznam też, że miałem wcześniej próbę samobójczą i trafiłem do y, y, zakładu, y, do szpitala psychiatrycznego, ale y, tam dowiedziałem się po prostu, że jest taka terapia i, i inni też się dowiedzieli, więc mnie tam wysłali, nie? Na pierwszych trzech meetingach, y, ja nawet jak była kartka podawana z dwunastoma krokami czy y, tradycjami, to ja pytałem, czy ja muszę to czytać. Powiedziano mi, że nic nie musisz. No to jak nic nie muszę, to nie muszę, to nie czytam. Terapię odbyłem na zasadzie urlopu, tak jak mówiłem. Podobało mi się to, że mm, było dużo dziewczyn, że byłem, w, że poznałem sposoby, w jaki można je zapraszać na teren ośrodka, bo samemu nie można było wychodzić. Podobało mi się to, że dużo, dużo graliśmy w siatkę. Nie podobało mi się to, że dużo kazali pisać, ale ja jestem Sebastianem i ja umiem ściemniać, nie? Czyli napisać na kolanie piętnaście minut przed wypowiedzią. Teraz dziesięć lat później znów byłem na terapii, znów się starałem o terapię, ale nie po to, żeby dali mi wszyscy spokój, tylko ja chciałem mieć spokój od alkoholu, już miałem dosyć, nie, nie potrafiłem się odnaleźć. Wyglądało to tak, że wracałem do domu z pracy, wypijałem jakąś tam ilość alkoholu, szedłem spać, rano wstawałem zaspany, skacowany i mówię sobie: Sebastian, dzisiaj już nie pijesz. Dzisiaj wracasz do domu, sprzątasz, ogarniasz wszystko, próbujesz odzyskać kobietę, yy, godzisz się z wszystkim, sprzątasz i, i zaczynasz od nowa. Ale Sebastian wracał do domu, yy, wystarczyło, nie wiem, latająca mucha czy cokolwiek i ja szedłem pić, nie? I potem znowu to samo. I tak przez cały tydzień albo nawet dwa. I miałem serdecznie dosyć. Poszedłem do tutaj P C K zgłosić się, prosić o pomoc na terapię i oni powiedzieli, że jest, ale marne szanse po polsku. No to zacząłem katować meetingi. A jeszcze zanim, zanim te, bo znowu będę kłamał, nie? Zanim zacząłem katować meetingi, no to ja też tą terapię yy, traktowałem tę, każdą wizytę w P C K jako takie, że ja przecież próbuję, nie? Yy, no i ja sobie porozmawiałem z panem od P C K, on mi powiedział, że nie ma terminu, to Sebastian, no to jak nie ma terminu, to będę pił dalej, nie? I więc stacja paliw albo, albo sklep i, i mówiłem kobiecie, że, bo jeszcze z nią byłem wtedy, yy, że no nie próbowałem, się nie udało, no ja jestem alkoholikiem, nie?
Mm. No ale finalnie yy, czekając na termin, ja i tak miałem bardzo dość i, i katowałem wszystkie meetingi, jakie się dało tutaj, yy, online'owo oczywiście. Yy, na każdym meetingu mówiłem, że ja szukam sponsora, bo jakby z, z doświadczenia wiem, że to działa. Yy, I na każdym meetingu mówiłem, że jestem pierwszy raz przez pierwszy tydzień, dlatego że ja nie pamiętałem, co było wczoraj. A przypominam, że ja dziesięć lat wcześniej byłem już we wspólnocie, nie? No dobrze, powód też już tutaj od, odpowiedziałem, więc mm, służby. Kiedyś, jak te dziesięć jedenaście lat temu, mm, po wyjściu z terapii, to też gdzieś tam w ogóle tak sobie wymyśliłem, że to jest, skoro nie piję półtora miesiąca, bo tyle trwała terapia, to ja jednak nie będę pił. No i tam byłem wcześniej na A A, no to, no to sobie tam pójdę, nie? I fajne jest to, że zaraz po rozpakowaniu rzeczy w domu poszedłem na swój pierwszy meeting. Ja pamiętam, jak nawyki miałem z terapii i każdą wypowiedź to ja musiałem dać zwrotkę, nie? Każdą wypowiedź. I kiedyś taki pan powiedział mi o tym, że meeting to nie jest terapia i tutaj nie dajemy odpowiedzi zwrotnych, nie? Nie krytykujemy, nie udzielamy rad. I w mojej głowie, ty, nie epitety w jego stronę, jak ty możesz mi tak powiedzieć? Nie, no przecież ja jestem alkoholikiem, jestem po terapii, ty się nie znasz, ty, ty, ty jesteś nie alkoholikiem, ja wiem lepiej, mam świeże informacje, nie? I tego meetingu już nie było dla mnie. E, to był meeting dla innych, ja nie pamiętam, co tam powiedzieli. No ale nie piłem, nie? Mm, zacząłem chodzić na meetingi, bo moi znajomi się ode mnie podwracali. W sensie, ja nie miałem o czym z nimi gadać. Tak to zawsze wychodziliśmy na piwo lub dwa, no jak ja nie piję, to po co będę z nimi chodził? Przestra- przestałem wychodzić do parku, do, spotykać się po klatkach, wychodzić do barów i tak dalej. I moim życiem codziennym było praca, chwilę w domu i meetingi. Nie było wtedy takich online'owych, więc wszystkie stacjonarne. I zacząłem brać służby, bo podobno ratowały życie, nie? Pierwszą było kafejkowe. Ja swoją służbę wykonywałem w miarę sumiennie. Mówię, że w miarę, bo zawsze prosiłem kogoś o pomoc. Ja lubiłem robić kawę i to robiłem taką kawę, która mi smakuje. Jeżeli mi smakuje taka kawa, to znaczy, że każdemu będzie smakować, nie? Kiedyś yy, taki bardzo fajny facet, który miał fajną sta- stałe powiedzonko zawsze, yy, on powiedział, że on nie chce mojej kawy, nie? Bo on sobie sam zrobi. I ja znowu mam miliony epitetów do niego, no jak ty możesz gardzić moją kawą? Ja tu jestem kafejkowym i to ja będę ci decydował, czy kto ci robi kawę i jaką ci będzie robił kawę. No nie będziesz mi tutaj, wiesz, ja ci się w czytanie nie wtrącam, nie? Yy, I znowu ten meeting nie był mój, bo ja cały meeting trzymałem urazem tego gościa, bo on nie chciał mojej kawy.
Doszło do tego, że ja miałem na każdym, jest siedem dni w tygodniu, ja na każdym, każdego dnia byłem na jakimś meetingu, na każdym meetingu miałem jakąś służbę. <clears throat> Niektóre się dublowały. Ja pamiętam na moich pierwszych meetingach, takich niedzielnych, bardzo fajnych, blisko, blisko mojego miejsca zamieszkania, był taki młody facet, on miał bardzo fajną koszulę, bardzo fajną stylówkę, on prowadził meetingi, wyglądał taki, wiecie, jak prezes, nie? Jak się dowiedziałem, że jest nabór na służbę, że jego się kończy, jakby tam starszy, jakby nie wszystko będzie chronologiczne, nie? Bo ja też nie, nie wszystko pamiętam, co było jak, ale a propos służb, to jak już dowiedziałem się, że mogę prowadzić i tego dnia, kiedy, kiedy zostałem wybrany na następnego prowadzącego, ja tego samego dnia pojechałem do Warszawy, do, kupiłem sobie koszulę Vistuli, nie? Bo ja chciałem być taki właśnie jak ten typ. Nie było ważne, co ja będę robił na meetingu, tylko jak będę wyglądał, jak będą na mnie patrzeć ludzie, nie? I ja prowadziłem meetingi i nikt tak nie prowadzi meetingów jak ja. Kompletnie nikt, nie? Jak ktoś powiedział, że na przykład no dzisiaj sobie nie poradziłem, bo mm, mój pies mi zachorował i opowiada mi o tym, że jego w dupie mam, co, co, co jest twojemu psu, my tu rozmawiamy o alkoholizmie, sorry, memory, nie masz prawa głosu, nie? Następny proszę. Ktoś opowiadał o tym, że nie wiem, żona go zdradza, nie? I on się o tym dowiedział. I mówię, ty, ale twoje rozterki sercowe to nie jest nasz problem, my tutaj gadamy o alkoholizmie, więc jakby tym tropem doszedłem do tego, że na moje meetingi przychodziło pięć osób. Może, może nawet czasami nie tyle. Mm. Ale ja dalej szedłem, nie? Cały czas byłem alkoholikiem i cały czas miałem jakieś tam służby. I jeszcze kolejna to skarbnik. I zaczynamy dziewiątkę, nie? Mm, Służbę skarbnika objąłem w takim momencie, kiedy już przestawałem żyć samym A A. Yy. Znaczy, zaczęło się od tego, że ja trzeźwiejąc też chciałem zmieniać swoje życie, czyli zapisałem się do szkoły, zapisałem się do straży, jakieś tam rzeczy próbowałem robić poboczne, żeby nie żyć tylko meetingami i e, moja koleżanka z klasy obecnej brała ślub, zaprosiła mnie, ja oczywiście już byłem nawet y, podopiecznym, już miałem sponsora, swojego ziomka, to też o tym opowiem. E, wszystkich poprosiłem o to, żeby każdy mi dał zabezpieczenie, że gdyby mi się chciało pić, żeby po mnie przyjechali, żeby coś tam było super, nie? No i tak zacząłem żyć też poza A A, gdzieś tam się jakby utożsamiać z innymi ludźmi, nie? Że przecież ja nie tylko jestem alkoholikiem, ale też jestem obywatelem państwa polskiego na przykład, nie? No i jak zostałem skarbnikiem, no to był taki moment, że ja, to były meetingi piątkowe, ekstra, i ja po tych meetingach sobie jechałem na przykład na ognisko, albo sobie jechałem na imprezę, albo jechałem sobie spotkać się gdzieś tam po prostu, gdzie oczywiście nie ukrywam, był alkohol, ale ja wtedy jeszcze nie piłem, nie? Mm, ale czasami na przykład wstęp kosztował dwie dychy, a mi się hajs nie zgadzał.
No to Sebastian, będąc skarbnikiem, a jeszcze pamiętam, to było właśnie te zbieranie na te, na coś tam było zbieranie i było jak, jakieś takie duże święto, albo czyjaś rocznica to była, albo coś i tych, tych pieniążków było bardzo dużo. I koleś, który był wcześniej y, skarbnikiem, powiedział mi, żebym zebrał sobie te pieniążki, porozkładał je sobie na stoliczku obok i policzył, nie, żebym miał łatwiej. I mi więcej nie trzeba było, nie? Ja po prostu, on mi powiedział łatwo, w jaki sposób ja mam zarobione teraz dwie dychy, nie? Za swoje ten. Kurczę, no. I ludzie, wie-, wiecie, ja miałem cudze pieniądze, nie? Ale może to nie było cykliczne co piątek, ale no zdarzały się takie incydenty. Yy, miałem też na jednym grupie służbę mandatariusza, yy, dlatego że yy, no, byłem też w Licheniu z, z moimi znajomymi też, to było chyba zlot radości albo to czterdziestolecie właśnie, już nie pamiętam. Yy, no i w tym Licheniu podobały mi się te wyjazdy i potem sobie zostałem mandatariuszem i też mi dawali hajs na to, żeby dojeżdżać na intergrupę, nie? No i Sebastian brał pieniążki, ale też dzwonił do innych y, mandatariuszy z innych grup. Ej, słuchaj, bo ja jednak nie mogę dojechać, to weź mi daj sprawozdanie, ja powiem na grupie, nie? I tak, tak to też funkcjonowało. Yy, dzisiaj, dzisiaj mam, a nie, jeszcze tutaj mam skarbnik szklaneczkowego mówiłem, no dobra. Dzisiaj mam dwie służby, to znaczy do tej pory, odkąd trzeźwieję, nie? Tej półtora roku. Najpierw byłem WhatsAppowym na grupie Męski Meeting i to była służba, którą, do której nie muszę się przykładać, ja po prostu mam być, nie? Chodzi o to, żeby pilnować, żeby tam nikt nie przeklinał, nikogo nie wyzywał i, i żeby informacje się pojawiały, nie? Z meetingu. Obecnie jestem prowadzącym na, na męskim meetingu i teraz robię tak, że ten meeting prowadzi się sam. Ja na początku czytam zasady, jeżeli one są przestrzegane, w sensie nikt inny nie zwraca też uwagi, bo ja wiem, że ja mam chory łeb i mi się może coś odwidzić, to, to wtedy nie przerywam, nie? A jeżeli coś tam się dzieje, to, to no. Też sami się nominujemy, więc nie muszę nikomu mówić, że teraz ty gadaj, a teraz ty nie gadaj, nie? Po prostu y, idzie to własnym tempem i jestem z tego zadowolony, że jestem co, co, co tydzień na meetingu i nie jest to mój meeting, tylko jestem dla ludzi, nie? Dopóki mi się nie skończy ta służba, nie biorę żadnej następnej. Taki mam plan. Yy, powiem wam teraz o tym, że z meetingów A A i ogólnie z całej wspólnoty zrobiłem sobie oręż, zrobiłem sobie tarczę, zrobiłem sobie armię. Yy, jak to wpłynęło na moje życie? Otóż, mm, jak już wspomniałem, ja będąc A O-wcem nie stroniłem od imprez, nie stroniłem od y, jakichś tam spotkań z innymi ludźmi i to wyglądało tak, że ja na przykład idąc na y, ognisko, gdzie jest dużo młodych ludzi, bo ja też miałem tam dwadzieścia parę lat, to ja byłem jedyną osobą niepijącą.
Jak ktoś się pytał, dlaczego nie piję, to ja mówię, że jestem A A, ale ja nie mówiłem o tym, że ja jestem alkoholikiem i że ja mam z tym problem, tylko no wiesz, ja słuchaj, jestem A owcem, ja tam prowadzę meetingi, pomagam innym ludziom wyjść z uzależnienia, rozumiecie? Ja odwracałem to, jako że ja jestem ten zajebisty, ja pomagam innym, nie? I straszne jest to, że ludzie się na to nabierali. Ludzie to kupowali, nie? Bo nie wiedzą, jak wygląda struktura A A, nie wiedzą, jak to działa, a ja wiedziałem. I ja o tym wszystkim mówiłem. A, jeszcze nie powiedziałem o tym, że ja, u nas był taki ośrodek prywatny leczący uzależnienia i była też taka sytuacja, że ja jako młody chłopak, bo wszyscy ludzie, ludzie starsi jeździli, ja jako młody chłopak poszedłem nieść posłanie i ja tam nikomu nie dawałem prawa do głosu, bo ja chciałem powiedzieć, jaki ja jestem zajebisty, bo ja już nie piję tam rok czasu, czy ileś, już nie pamiętam. Także proszę mnie tutaj nie denerwować teraz, kiedy ja mówię, nie? No i jak był, był taki moment, że program stał się modny na meetingach. Ja oczywiście też chciałem, nie? Tylko jakby nie było takiego sponsora, który by mi pasował. I spotkałem mojego ziomka, z którym jakiś czas temu piłem. I on powiedział mi, że może zostać, bo tam pytał swojego sponsora i ja mam takie, no i elegancko, i programik będzie zrobiony i już level wyżej, i proszę bardzo, nie? No tylko tyle, że ja nie byłem uczciwy wobec mojego sponsora, bo ja przypominam, że to mój ziomek, więc jak nie zadzwonię do niego dzisiaj, to on się chłopak nie obrazi, nie? No chyba mnie zrozumie, przecież to mój ziomek jest, nie? Jak trzeba było powiedzieć o czymś, co było pisane w kroku pierwszym, drugim czy tam trzecim i wiem, że dotyczyło jego lub jego dziewczyny, no to no kurde, no sorry, ale nie, no nie powiem ci tego, no bo jesteś moim ziomkiem, jeszcze się obrazisz. Jak było do wyboru spotkać się z dziewczynami albo spotkać się ze sponsorem, no to sorry, morda, boli mnie głowa, noga, nie wiem, mam chorego psa czy coś, nie mam psa też, ale miliony wymówek, żeby się tylko nie spotkać ze sponsorem, bo ja mam rzeczy ważniejsze, nie? Ja w tamtym okresie byłem takim, tak sobie fajnie zapisałem, bożyszcze seksu, biznesu, królu rozpusty i dziew- dziurawych skarpet. Bo tak jak mówię, ja nie miałem y, nawet na to, żeby pójść na imprezę na wstęp, mm, ale ja byłem osobą niepijącą. Ja sobie zrobiłem oręż ze wspólnoty. Y, ja przecież byłem wszędzie pierwszy. Ja byłem strażakiem też. Y, robiłem szkołę, zmieniłem mieszkanie i dziewcząt y, wokół mnie bardzo dużo się przywijało i ja nie szanowałem żadnej z nich. Yy, dlatego, że na przykład jedna się dzisiaj napiła, no to już ja z alkoholiczką nie jesteś, yy, nie, nie, nie będę gadał. Druga tam, nie wiem, yy, powiedziała co chwila, co drugie słowo, co nie, no to ja już takiej wady to ja nie będę akceptował, bo ona co nie, co nie, co nie, co nie. Mm, I tak sobie przewijałem to wszystko. No jeszcze oprócz tego byłem strażakiem i prawdą jest to, że za mundurem panny sznurem ja to wykorzystywałem perfidnie bardzo mocno, nie?
Ale nie miałem pieniędzy na to, żeby na przykład spłacać długi, żeby opłacać mieszkanie w terminie, żeby, żeby po prostu żyć na poziomie, nie? Oszczędzać pieniążki, bo ja, bo ja byłem, prowadziłem bardzo hulaszczy tryb życia, będąc już aowcem, nie pijąc rok tam, rok albo półtora roku, nie? No i to wszystko się tak jakby potoczyło, że w którymś momencie, no musiałem, kradłem te pieniądze z, z kapelusza, ale też potoczyło się tak, że się wkręciłem w kredyty, nie? A ludzie zaczęli poznawać moją prawdziwą twarz oszusta i zaczęli się ode mnie odwracać. Ale zanim to wszystko doszło, to jeszcze powiem o tym, że... Mm, A, no bo też po, dla porównania powiem, jak to jest teraz. Yy, bardzo mało osób wie, że jestem alkoholikiem i że jestem we wspólnocie. Mamy duży przemiał ludzi w pracy i większość osób, które przyszło w przeciągu ostatniego półtora roku, nawet nie wiedzą o tym, że ja miałem kiedykolwiek taki problem, nie? Yy, jestem pomocny dla innych, yy, bez wzajemnego takiego proszenia, nie? Że słuchaj, ja, ja ci pomogłem wczoraj, to ty dzisiaj pomóż mi i zrób dla mnie robotę, nie? To tak nie działa. Zauważałem, że na przykład w tamtym okresie nadużywałem słowa przepraszam, bo i to mi zostało potem przez następne dziesięć lat. To jest tak, że ja czasami przepraszałem nawet za coś, czego nie zrobiłem. Ja przepraszałem, no bo tak trzeba było, nie? I, i myślałem, że no przecież przeprosiłem, to co się czepiasz. Dzisiaj widzę różnicę pomiędzy przepraszaniem a zadośćuczynianiem i nie zawsze przepro- słowo przepraszam to zadośćuczynienie i stronię od tego, nie? Przepraszam oczywiście od razu z miejsca przyznaję się do popełnionych błędów, ale staram się też zadośćuczyniać, robić jakieś dodatkowe gesty. Ze sponsorem, tak jak mówiłem wcześniej, ja teraz bardzo chciałem przestać pić i, i mój sponsor, którego nie znałem, on sam do mnie zadzwonił, ja zostawiałem na każdej grupie swój numer. Zapytał mnie, czy jestem gotowy zrobić wszystko, żeby przestać pić. I jak on by mnie zapraszał do siebie do domu w celach erotycznych przez trzy, trzy razy w tygodniu i zapewnił mnie, że ja nie będę pił, to ja bym to kuźwa zrobił, bo ja bardzo chciałem przestać. Na szczęście on mi powiedział tylko, że ja mam pościelić łóżko, przeczytać dwa razy stronę z książki i zadzwonić do innych alkoholików i do niego, nie? No i być na meetingu, więc jakby takie, no nie wiem jak to ma pomóc, ale, ale ma pomóc, to to co będę robił, nie? I z moim sponsorem jestem bardzo uczciwy. Jak czegoś nie zrobię, to, to mówię, że tego nie zrobiłem. Jak, jak coś zrobię, to yy, albo zrobię źle, to też dzwonię do niego i nawet jak chce mi się ostatnio pić, bo chodzi za mną browar, to, to dzwonię do niego i mówię, że chce mi się pić i chodzi za mną browar, nie? Mm, I może dlatego jestem teraz tutaj, a, a nie gdzieś tam z innymi ludźmi, nie? Mamy sobotę.
Jeszcze mam taki mały gadżet. Mm. Wiara w Boga. Słuchajcie, ja zawsze miałem zabakę z religią, z jakąkolwiek, nie? Bóg to jest taka istota, którą sobie wymyślili ludzie z Marvela na przykład z telewizji. I to mi się nie chce, nie? Ja wolę tutaj w hajsik się, że ma się zgadzać, impreza ma się zgadzać i to, co dostałem, albo to, co czułem, nie? Teraz mój sponsor naprowadził mnie na coś takiego, że żebym spróbował, żebym był gotowy uwierzyć, nie? Żebym spróbował. Ja mam takie, no spróbować to sobie mogę, nie? Ja modlitwy jakieś tam znałem, tutaj do ścianki się modliłem co rano i, wie- i co wieczór, no ale nie mogła mi wyjść z głowy moja była dziewczyna. I on mi powiedział, że słuchaj, no to weź, po, jest taka modlitwa, żebyś ob- obdarował ją wszystkim, co ty byś chciał, co, co, co dla ciebie, nie? Tylko skierował to dla niej, nie? I poprosił to Boga. I ja mam takie, że no dobra, to ja proszę dla Agi, żeby ona miała super samochody, żeby była zdrowa, żeby ktoś się nią opiekował i tak dalej, i tak dalej. I nagle przyszło do mnie, że jak ja to powiem wszystko, a ja przypominam, że ja wierzyłem wcześniej w takiego magika, nie? Typu Harry Potter, to to się kurwa wszystko spełni, ale mnie tam nie będzie. Ona to wszystko dostanie bez mojej, bez, bez mojego, bez, bez mojego bycia w jej życiu, nie? Czyli, czyli da jej to wszystko ktoś inny. Ja wtedy się zapłakałem po raz pierwszy podczas modlitwy, nie? Potem będąc na terapii, yy, dowiedziałem się, jak bardzo jestem beznadziejny, jak dużo rzeczy zepsułem w życiu, yy, jak bardzo sobie ze własnym życiem nie radzę. I poszedłem na taką górkę wysoko, musiałem się przebiec, przewietrzyć, padał deszcz. Yy, i popłakałem, modląc się po raz drugi, nie? Mm. I teraz już nie wstydzę się płakać przy Bogu. Zresztą mam inne spojrzenie na Boga. Czasem jest Bogusiem, czasem Panem Bog- Bogiem, a czasami po prostu Bogdanem, który jest sobie za mną i mnie wspiera, nie? Zwał jak zwał. Ważne, że jest. I dziękuję mu za to, że jest. Wiecie co, kiedyś, tak jak mówiłem, A A było głównym celem mojego życia, nie? Czyli ja pracowałem, potem wracałem do domu, coś tam zjadłem, szedłem na meeting, wracałem do domu, nie? I codziennie na jakimś meetingu, jak się spotykałem, to tylko ze znajomymi z meetingów, jak no wszystko, co się działo w moim życiu, to było dookoła A A. Nawet wycieczki, no to właśnie coś typu lichen, nie? Potem jak zobaczyłem, że istnieje życie poza A A, to się tym zachłysnąłem. I był taki moment w moim życiu, że ja byłem potrzebny dla wszystkich, nie? Każdy coś ode mnie chciał. Ja w ogóle byłem w takim, takim fejmie swoim, nie? Że Sebastian umie to, Sebastian tamto, Sebastian jest strażakiem, więc zrobi to, Sebastian chodzi do szkoły, to da korepetycje. Yy, Sebastian nie pije, to w razie czego to nas gdzieś tam zawiezie, odwiezie, coś ogarnie. Yy, byłem takim super gościem, nie? Yy, I bardzo mi to imponowało, ale wtedy nie było miejsca dla A A.
Dzisiaj umiem sobie to pooddzielać. Dzisiaj nie mam miliona znajomych, którzy nic dla mnie nie znaczą, a ja dla nich. Dzisiaj mam troje przyjaciół, dobra, czworo, takich prawdziwych, na których mogę liczyć, i reszta to są znajomi z pracy, tam, z meetingów, nie, czasem do siebie zadzwonimy, ale nie ma tu nic bliskiego. Dzisiaj sponsor mi mówił o tym, że, to znaczy nie dzisiaj, no ale w sensie teraz jak trzeźwieję, to sponsor mi powiedział, żeby traktować A A jako dodatkowe zajęcie, a nie centrum życia. I ja te, do tego się stosuję. Co się zmieniło przez ostatnie półtora roku, to wam powiem. Ja zawsze miałem kosę z moim obecnym szefem. Ostatnio biegaliśmy razem, bieg firmowy, prawie u swojego boku, zbiliśmy razem piątkę, mamy na to dowody, bo, bo są zdjęcia, nie? Zrobiłem z nim dziewiątkę w tamtym momencie, to był najlepszy, idealny moment i teraz, kiedy ja mam bieg życia przed sobą, to on jest gościem, który przyjdzie i mnie wesprze. Super sprawa. Jak nie mam co robić, to dłubię sobie w drewnie. Ja nigdy nie wiedziałem, że ja pokocham na przykład rzeźbarstwo albo, albo stworzenie mebli. Ja mam dwie lewe ręce, ale potrafię zrobić sobie szafę, nie? Taką bardzo fajną, z kominkiem i wodospadem, bo umiem. Chodzę po górach. Jak nie mam z kim, to pójdę sam, bo nie jest mi potrzebne chodzenie i szukanie się, hejpowanie tym, co robię, tylko, znaczy nie no, dobra, kłamię. Czasami jest fajnie, jak ktoś połechta moje ego, nie? Że o, Sebastian, tam zająłeś tam te i tamte miejsce, albo kurde się rzuciłeś, nie? Fajny mebelek i tak dalej. Jasne, to jest miłe, urocze, ale też trzeba pamiętać o sobie i, i, i o, o byciu z, z Bogusiem, z, z Bogiem i o tym, żeby być użyteczny dla innych. Ja lubię sobie pójść w góry albo na spacer samemu. Lubię sobie wyciągnąć kogoś tak po prostu, żeby nie siedział, nie zamulał. I wiecie co mam? Zauważyłem coś takiego, że często mam jakiś problem, tak jak mówię, chodzi za mną browar, a ja lubiłem mocno alkohol, niekoniecznie piwo. Albo jestem na kogoś zły, nie wiem, no ktoś mnie irytuje, list do paczka mi niech przychodzi na czas i tak dalej, a ja przecież czekam. To przypominam sobie, że ja też byłem nie do końca uczciwy i staram się pomóc komuś tak po prostu. Po pierwsze po to, żeby odczepić się od siebie, to jestem użyteczny dla innych, ale też po to, żeby ktoś zobaczył, że ja potrafię robić też te dobre rzeczy, a nie tylko złe. I ja lubię być przy ludziach w złych chwilach, w tych ich złych momentach. Mam tutaj takiego przyjaciela, nazywam go już przyjacielem. Chłopak sam z siebie nie pije ponad osiem lat. I za-, nawet jak byłem w okresie picia, to pożyczał mi pieniądze. Teraz jak przestałem pić, to pierwszy raz się ze mną spotkał, poszliśmy razem na ponton. Zaczęliśmy rozmawiać, spotykać się prywatnie, nie tylko w pracy.
Ja pamiętam, jak piłem i nie dawałem sobie rady, to ja płakałem w pracy. W zeszłym tygodniu była taka sytuacja, że jego brat potraf- postanowił popełnić samobójstwo, na szczęście nieudane, i byłem jedyną osobą w pracy, która mogła mu dać wsparcie. Jestem z siebie mega dumny, że, że obdarował mnie takim zaufaniem, nie? Że nie był wtedy sam i dalej nie jest. Dalej może w każdej chwili do mnie zadzwonić i czasami coś napisze. Ale ja nie jestem natrętny już, nie? Mam kolegę Przemka, z którym kiedyś chodziliśmy w góry po to, żeby się, się napić piwa. Yy, teraz chodzimy w góry po to, żeby, żebym ja się przygotował do tego, do tego wielkiego biegu, nie? Yy, jego szwagier został pobity, leży w szpitalu pod respiratorem. Cieszę się, że jestem przy nim yy, teraz w pracy, że on może w każdej chwili mnie zatrzymać i, i ze mną pogadać. To jest mega super uczucie, kiedy mogę być użyteczny, nie? Yy, mam też koleżankę, która czasem dzwoni, jak jest dobrze, czasem dzwoni, jak jest źle, yy, ale lubię, lubię rozmawiać o niej. Czasem pyta mnie, co tam u mnie, ale, ale nie chcę mi się za dużo gadać, wolę posłuchać, żeby ona się miała wygadać komuś, nie? Bo, bo, bo wiem, że mi ufa. Cieszę się, że te wszystkie zmiany zaszły i mam nadzieję, że przyznając się do tego wszystkiego, zacząłem pierwszy krok do, do robienia swojej dziewiątki ze wspólnotą. Mam nadzieję, że otworzyłem komuś oczy na, na swoją postać, ale też na zachowania, bo myślę, że nie jestem pierwszym i ostatnim alkoholikiem, który wykorzystuje wspólnotę do swoich, do swoich celów. E, dziękuję, że mogłem dać tą spikerkę, bo, bo mój czas się już powoli dobiega końca. Jeżeli macie jakieś pytania, to ja szczerze i bardzo chętnie na wszystkie odpowiem. Jeżeli nie będę miał odpowiedzi, to dowiem się i zadzwonię. Dziękuję.
E, dziękuję, Sebastian. Ja tylko zacytuję słowa. No, sorry, Batory, ale spikerka nie na temat, będziemy musieli usunąć. <laughs> Słuchaj, <laughs> żeby nie było, było bardzo fajnie. Fajnie, że jesteś z nami, fajnie, że udzieliłeś nam spikerki. E, słuchajcie, e, zanim zaczniemy wypowiedzi, <laughs> zanim zaczniemy meeting,